Halo, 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 witam serdecznie wszystkich wariatów tibijskich. W dzisiejszym odcinku chciałoby się rzec, jednak niestety dzisiaj nie ma odcinka, dzisiaj jest informacja, odcinek pojawi się za dni kilka. Słuchajcie, bardzo lubię tworzyć konkursy i chyba nie zrobiłem jeszcze ani jednego na YouTubie, więc stwierdziłem, że jakby mam deala z TotalBetem, wy w przeszłości mi pomagaliście, rejestrowaliście się z moim kodem, więc chciałbym dla tych moich takich widzów wspomagaczy również jakoś w jakiś sposób się odwdzięczyć, więc zrobimy sobie mały konkursik z racji tego, że w sobotę odbywa się bodajże dziesiąta gala Prime M M A, którą można obstawiać właśnie na serwisie TotalBet tylko i wyłącznie. Zrobimy sobie taki konkursik, w którym do wygrania za pierwsze miejsce będzie pięćset złotych, za drugie dwieście, a za trzecie stóweczka. I, i, i na czym to będzie wszystko polegać? Bardzo banalne zasady, obstawiamy sobie po prostu galę Prime M M A i wygrywa osoba, która trafi kupon z najwyższym kursem. Tyle. Jeśli udało Ci się trafić, myślisz, że masz szansę, bo na przykład utrafiłeś kupon z kursem dziesięć albo dwadzieścia, wyślij mi go na Instagramie, na e-mailu, obojętne. Ja będę na Instagramie w relacjach podawał informacje, jaki aktualnie jest najwyższy kupon, żebyście mniej więcej wiedzieli. Jestem strasznie ciekawy, w jaki sposób będziecie obstawiać, jak wam pójdzie. I oprócz tego jeszcze stwierdziłem, że zrobimy sobie taką zasadę, że będą się liczyły kupony po minimalnej stawce dziesięć złotych, bo na pewno będą ludzie, którzy będą to abuzować, będą sobie robić dwadzieścia kuponów po złotówce. No i żeby po prostu te szanse wyrównać, to stwierdziłem, że no za minimum dyszkę, niech to będzie w ten sposób. I jeszcze oczywiście jak co gale, może nie masz konta, może twój znajomy jakiś nie ma konta, bo sobie oglądacie razem i chcielibyście sobie coś obstawić. Jest oczywiście promka od TotalBeta dla nowych graczy. Jeśli zarejestrujecie się z moim kodem, tam w odpowiedniej rubryce trzeba wpisać mój kod, zaznaczyć dwie zgody marketingowe i aktywować konto, to przez czterdzieści osiem godzin, czyli nie róbcie tego teraz, tylko sobie tam wycyrklujcie, przez czterdzieści osiem godzin macie możliwość grania tak zwanego e, kuponu bez ryzyka. I to chodzi w tym o to, że możecie sobie za maksymalnie sto jedenaście złotych stworzyć kupon i który, jeśli, jeśli ten kupon, jeśli ten kupon nie wejdzie, to po prostu serwis zwraca wam pieniądze. Ja za ten serwis ręczę, jeśli zrobiliście wszystko tak jak wam powiedziałem, mimo wszystko, mimo tego serwis nie zwróci wam pieniądze, spokojnie ja wam zwrócę ze swoich, także na chillku. I jeszcze jest coś takiego jak Total Free, tak się nazywa promka, będziecie mieli link w opisie, to sobie tam wejdźcie, wszystko doczytajcie i wchodzi w tym o to, że jeśli postawicie sobie za, nawet za złotóweczkę jakikolwiek singiel, musi to być singiel z kursem minimum jeden piętnaście, jeśli traficie, dostajecie stówę, możecie sobie z tą stówą zrobić co tam będziecie chcieli. Ważne jest tylko to, żeby na tym Total Free, czyli tym singielku, jak coś postawicie, jakąś, jakąś walkę, to żeby ta walka nie była na żadnym innym kuponie, bo wtedy będzie lipa. Także proszę Was, pamiętajcie o tym. Wydaje mi się, że wszystko. Widzimy się na tygodniu. Szczęśliwości, bawimy się. Siema.